Cześć, nazywam się Ryszard Zimek, Akademia IT Media. Opowiem Wam o programie Substance Painter. Substance Painter jest programem do teksturowania modeli 3D. Bardzo przypomina w swojej pracy Photoshopa, co dla osób, które znają ten program, jest dużym ułatwieniem. Jest też programem, który współpracuje właściwie ze wszystkimi aplikacjami 3D. To, co Państwo widzą przed sobą, to oteksturowany wstępnie model, który będzie nam tutaj służył jako przykład, po to, żeby pokazać, jak mniej więcej Substance Painter działa. Zanim do tego modelu przejdziemy, musimy sobie zdać sprawę najpierw z tego, co potrzebujemy, żeby używać tego programu. Generalnie potrzebujemy mieć modele, czy to będą modele nasze własne, natomiast muszą być generalnie wytworzone w jakiejś aplikacji 3D i dobrze by było, żeby posiadały koordynaty UV. Ja akurat tutaj pokażę Państwu model, który został zbudowany w całości w Blenderze. Tutaj Państwo widzicie przygotowany model po prawej stronie z testowym materiałem typu grid po to, żeby zobaczyć, czy tekstury nie są rozciągnięte, czy nie będą rozciągnięte. Po lewej stronie widzimy nasze koordynaty. Tak przygotowany model, czy tak przygotowane modele jakby możemy bezpośrednio importować do programu Substance Painter, przy czym koordynaty UV w tym momencie nie są jak gdyby obowiązkowe, możemy je pominąć, chociaż tak naprawdę lepiej zrobić je i to, co więcej, zrobić je dobrze, wtedy zdecydowanie łatwiej będzie się nam pracować w samym programie. Substance Painter przyjmuje z plików, przyjmuje jakby wszystkie typy, klasyczne typy plików czy formatów 3D. Najczęściej używanym formatem do eksportu i importu jest FBX, ale oczywiście możemy też eksportować i importować OBJ. To, na co być może warto jeszcze zwrócić uwagę, że przed eksportem naszych plików dobrze byłoby, gdybyśmy zbudowali jakiś typ map, znaczy jak gdyby mapy typu ID. W tym wypadku mówimy tutaj o vertex paintingu. One bardzo nam pomogą później pracować z samymi modelami, ponieważ jak gdyby ułatwią nam tworzenie masek. Tutaj Państwo właśnie widzicie jedną z takich map. Tutaj, przepraszam, tutaj kolejną na drugim obiekcie. Kolejną rzeczą jest to, że możemy jak gdyby eksportować siatki, które są rozłączne, tak jak Państwo tutaj widzą. Ten model składa się tak naprawdę z trzech osobnych obiektów. Każdy z tych obiektów ma nałożone materiały, które będą później przez Substance Paintera odczytywane jako tak zwane texture sets.
Czyli jak gdyby zgodnie z logiką tego programu. Wracając do samego Substance Paintera. To, co Państwo widzicie, no to taki jeden z klasycznych viewportów. Tutaj już jest ten sam model, tylko wstępnie, tak jak powiedziałem, wstępnie oteksturowany. Tak jak powiedziałem, te materiały, które wyeksportowaliśmy ze swojej aplikacji 3D, tutaj znajdą się, tutaj w panelu widzimy, z jakich elementów składa się nasz obiekt i jak gdyby to jest punkt wyjścia do dalszej pracy z modelem. Jeśli chodzi o zasadę działania tego programu, ona bardzo przypomina pracę w Photoshopie. Tutaj po prawej stronie macie Państwo panel Layers, w którym znajduje się wszystko, co jak gdyby tworzy nasz model. W tym momencie przełączę się na materiał metal, to jest ten materiał budki telefonicznej. I teraz jeżeli popatrzymy na to, co się dzieje po prawej stronie, to tak naprawdę widzimy tutaj zbiór grup, które to grupy mieszczą w sobie kolejne warstwy i typy przekształceń. To, co być może jak gdyby jest tutaj warte i ważne do powiedzenia i opowiedzenia, to to, że Substance Painter działa jak gdyby zgodnie z systemem PBR. W związku z tym tekstury, które powstają wewnątrz tego programu, są wymienialne ze wszystkimi, niemal wszystkimi aplikacjami 3D. Substance Painter posiada bardzo dobry tryb eksportu, właściwie także z wbudowanymi presetami do eksportowania do takich silników, nie wiem, silniku czasu rzeczywistego czy silników gier typu Unity, Unreal, oczywiście do innych programów. Co więcej, niezależnie od tego, czy pracujemy w modelu Metalness Roughness czy Specular Glossiness, czy jakiejś mieszance któregoś z nich, także na samym końcu będziemy mogli przekonwertować nasze tekstury tak, żeby były zgodne z systemami, do których, czy do środowisk, do których te nasze obiekty mają trafić. Kolejna rzecz, którą tutaj chciałem Państwu pokazać, to mniej więcej jak to działa. Albo inaczej, na czym polega różnica między Photoshopem a Substance Painterem. Przede wszystkim pracujemy tu nie tylko na warstwach, natomiast oprócz tego, że mamy warstwy, mamy dostęp do kanałów. Tych kanałów jest więcej. Zgodnie z tym modelem PBR mamy tutaj base color, w tym wypadku tak jest, to jest Metal Roughness, jak gdyby model Metal Roughness, mamy base color, metallic, roughness, normal i height. Możemy też dodawać większą ilość kanałów. I tak naprawdę to, co będziemy robić, będziemy jak gdyby oteksturowywać nasz model. I teraz przy pomocy także używając tych kanałów. I teraz jak to wygląda w praktyce? Co do zasady, jak gdyby mamy kilka możliwości. Po pierwsze, możemy ręcznie malować po naszym obiekcie 3D. Substance Painter jest programem bardzo jakby wydajnym. Nie ma tutaj żadnych problemów z przycinaniem się interfejsu, o ile nie wrzucimy bardzo gęstych siatek poligonowych. W związku z tym to jest bardzo przyjemna i też efektywna praca. Natomiast możemy wykorzystywać cały zestaw narzędzi, zarówno wbudowanych w sam program, jak i narzędzi, które być może sami sobie zbudujemy w ramach na przykład własnych generatorów czy własnych filtrów na przykład.
To jest jak gdyby jeden ze sposobów. Oczywiście możemy też importować wszelkiego typu pliki rastrowe po to, żeby wykorzystać jakieś inne mapy, które być może już posiadamy do teksturowania naszego obiektu. W wypadku tego, co tutaj widzimy, tak naprawdę większość tych efektów powstała wykorzystując narzędzia parametryczne, które dostępne są w obrębie tego programu. Jest tutaj bardzo, bardzo niewiele jak gdyby ręcznych dodatków, prawie ich tutaj, szczerze mówiąc, nie ma. I to jest absolutnie jak gdyby równouprawniony i wydajny sposób pracy jakby wewnątrz tego programu, który też potrafi dawać doskonałe efekty. Oczywiście, jeżeli chcemy, możemy robić to wszystko w całości ręcznie od początku do końca. Substance Painter jak gdyby posiada bardzo bogatą bibliotekę różnego typu narzędzi, które mają nam ułatwić pracę z tym programem. Ma wbudowane tekstury, ma wbudowane materiały, ma wbudowane też coś, co nazywa się Smart Materials. Także ma wbudowane specjalne typy masek, które wykorzystują właściwości naszego obiektu, na przykład Curvature Map czy tego typu historie. I to są rzeczy, z których po prostu możemy korzystać w obrębie tego programu. Ten model, szczerze mówiąc, prawie w całości powstał z wyjątkiem tych oczywiście napisów, jakichś znaków, które zostały tutaj nadane, powstał przy użyciu wbudowanych materiałów i funkcjonalności tego programu. Wszystko to, co nie jest napisami, właściwie powstało w całości w obrębie tego, co jest dostępne na poziomie tego programu. Pracując z Substance Painterem wygodniej jest używać tabletu graficznego. Ja akurat używam tabletu Wacom. Oczywiście możemy używać myszy, natomiast niewątpliwie przyjemniej i skuteczniej pracuje się wtedy, kiedy malujemy bezpośrednio po teksturze, używając tabletu graficznego. Tablet przydaje się zwłaszcza wtedy, kiedy potrzebujemy coś malować, tak jak w programach graficznych 2D. Mamy wtedy dużo większą kontrolę, na przykład tak jak w tym wypadku zabrudzenia, które gdzieś znajdują się wokół tych elementów, które się stykają w ramach tego obiektu. Całość pracy związana z tym programem polega jak gdyby na zaimportowaniu jakichś plików 3D. Tak jak powiedziałem, te pliki mogą powstać w dowolnej aplikacji. Ja użyłem akurat Blendera, natomiast oczywiście możemy używać dowolnego innego programu. Substance Painter co do zasady jest programem, który służy do teksturowania, tak? Czyli po skończeniu pracy wewnątrz tego programu będziemy chcieli wyeksportować stąd to, co udało nam się osiągnąć, po to, żeby zaimportować do środowiska, w którym te obiekty mają się znaleźć. Czy to będą właśnie silniki renderujące, czy to będą silniki gier, tak czy inaczej prawdopodobnie, znaczy będziemy musieli jak gdyby wyjść z tego programu po to, żeby skutecznie używać tych tekstur.
To, co jest, wydaje mi się, ważne i wyjątkowe, to to, że jest to relatywnie prosty program, w każdym razie w kontekście innych programów 3D. Jest też bardzo szybkim programem. To także jest program, który bardzo, bardzo ułatwił tworzenie dosyć skomplikowanych efektów w takim bardzo przyjaznym środowisku. Jeżeli ktoś z Was używał Photoshopa, na pewno odnajdzie się w tym dosyć, dosyć, dosyć łatwo i dosyć szybko. Może trzy słowa o tym, jak powstają tego typu efekty. Co do zasady efekty czy materiały, czy te materiały, które później będą teksturami, tworzy się jak gdyby od rzeczy najbardziej ogólnych, idąc ku coraz bardziej szczegółowym aspektom. Czyli na początku myślimy o tym, jaki to jest materiał, czy to jest metalowe, czy niemetalowe. Akurat w przypadku tego systemu PBR to ma znaczenie. Potem jak gdyby budujemy kolejne cechy tego materiału. Jeżeli jest metalowy, to jak jest błyszczący. Pytanie jest o to, czy to jest stary metal, czy świeży metal, czy jest zarysowany, zabrudzony, czy ma jakieś inne specyficzne cechy. I tego typu efekty dodaje się warstwa po warstwie, nakładając je na siebie. I tutaj znowu wracając do Photoshopa, Substance Painter pracuje z trybami przenikania, tak jak takimi samymi, niemalże takimi samymi, jakie występują w Photoshopie. W związku z tym mamy też możliwość pracy z przezroczystością. Każdy z tych efektów jak gdyby daje się mieszać właśnie poprzez tryby przenikania, ale też jak gdyby daje się nakładać jeden nad drugim. I tak to wygląda, jeśli chodzi o taką zwykłą pracę. To, co widzimy teraz na ekranie, to materiał, który jak gdyby tworzy te wrażenie metaliczności. To jest też materiał, w którym podpięte są tekstury rastrowe po to, żeby dać wrażenie jakby wytłoczenia napisów. I teraz może pokażę, jak to jest generalnie zbudowane. Jeżeli wyłączymy sobie warstwy, które odpowiadają za napisy i zaczniemy przyglądać się im bliżej, to tak naprawdę jest to warstwa, która posiada maskę. To jest kolejna cecha Substance Paintera, która jest bardzo jak gdyby charakterystyczna także w pracy z Photoshopem. I teraz ta maska ma jakieś cechy. W tym wypadku ta maska tak naprawdę tworzy właściwie wyłącznie jak gdyby wyodrębnienie tego koloru czarnego, który jest tutaj naszym napisem. Natomiast sam materiał znajduje się tutaj. I teraz to, co jest jak gdyby bardzo charakterystyczne dla Substance Paintera. W momencie, kiedy dodajemy warstwę, w tym wypadku jest to warstwa typu fill, mamy pewne cechy materiału i tymi cechami może być kolor, to może być metal czy metaliczność raczej, roughness. Możemy też dodawać cechy dotyczące zabrudzeń powierzchni poprzez kanał normal, jak również mamy wysokość. W tym wypadku tą wysokością jest właśnie wytłoczenie, które jest tutaj.
I teraz to, co jest niezwykłe w Substance Painterze, to to, że w każdej chwili możemy jakby zmienić decyzję projektową. Możemy wrócić się, zwłaszcza wtedy, kiedy używamy warstw typu fill z maskami, możemy wrócić się właściwie w dowolnym momencie do już wykonanej pracy, bo być może po to, żeby dokonać w niej jakichś zmian, czyli jak gdyby zawsze mamy do dyspozycji możliwość jak gdyby dokonania korekty. O ile nie używamy warstw typu Paint, bo tutaj sytuacja troszeczkę się skomplikuje, ale co do zasady tak to działa. Substance Painter jest częścią większego pakietu, który nazywa się Substance 3D Collection. W jego skład wchodzą takie programy jak Designer czy Sampler, ostatnio także Stager. Zwłaszcza Designer to jest program, który poszerza możliwości jakby pracy z teksturami trochę na innej zasadzie. Substance Painter jest programem bardziej intuicyjnym i w jakimś sensie bardziej przyjaznym użytkownikowi, natomiast Designer jest z kolei potężnym programem, który jest w stanie, w którym można tworzyć tekstury proceduralne na systemach nodów. Cały pakiet Substance 3D Collection jest dostępny w sklepie IT Media. Podsumowując, do czego i komu potrzebny jest Substance Painter, bo o tym programie tutaj mówimy. Przede wszystkim dla wszystkich tych, którzy tworzą modele, asety, czy też, jak mówi się to, zasoby. Jest to niewątpliwie jeden z najprostszych i najskuteczniejszych programów tego typu. Oferuje pełną kompatybilność ze środowiskiem 3D na zewnątrz programu. Jest zwyczajnie przyjemny w pracy. Jeżeli jesteście zainteresowani nauczeniem się programu Substance Painter, zapraszam na moje szkolenia do Akademii IT Media. Na szkoleniu będziemy uczyć się pracować z tym programem, począwszy od takich zagadnień czysto teoretycznych, jak przygotować w ogóle model do tego, żeby skutecznie go zaimportować do tego programu. Będziemy mówić sobie o takich zagadnieniach jak text and density, żeby zapanować jak gdyby nad gęstością czy też rozdzielczością naszych tekstur. A potem będziemy uczyć się różnych technik i narzędzi, które dostępne są w ramach tego programu. Szkolenie zakłada, że będziemy używać bardzo różnych rzeczy. W związku z tym, po to, żeby jakby najszerzej pokazać możliwości tego programu, będziemy też pracować już na konkretnym projekcie, tak żeby tą wiedzę od razu jakby wdrażać w konkretny projekt. Projekt zakończy się eksportem gotowych map, znaczy silnikiem czy też programem, do którego będziemy importować nasze obiekty i nasze mapy, będzie w tym wypadku Blender, ale oczywiście nie ma przeszkód, żeby wyeksportować gotowe projekty do dowolnego innego programu 3D. Ja nazywam się Ryszard Zimiak, zapraszam Was na moje szkolenia Substance Paintera w Akademii IT Media. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu.